Witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Skupię się w nim na Cordaitesie. Zapraszam. Kordaites to rodzaj wymarłych roślin nagonasiennych. Rósł na bagnach podobnych do Everglades na Florydzie. Między skamieniałymi korzeniami tych drzew często znajduje się skamieniałości małży i skorupiaków słonowodnych. Kordaites mógł dorastać do około 20 metrów wysokości. Występował w karbonie od 323 do 299 milionów lat temu na dzisiejszych terenach Holandii, Belgii i Niemiec. Jego rodzaj został opisany już w 1850 roku. Należał do rodziny Cordaitaceae, która przynależała do rzędu Cordaitales, który dał początek drzewom iglastym. Najbliższymi krewnymi Cordaitesa są Cordaicarpus, Cardiocarpus i Samaropsis. Jego nazwa oznacza kępa Korda, od nazwiska czeskiego botanika Augusta Korda. Kordaites, należąc do rzędu Cordaitales, mógł być jednym z potencjalnych przodków drzew iglastych. Jego skamieniałości są bardzo liczne. Bardzo często znajduje się jego nasiona, które dochodzą do nawet 1 cm. Znane jest 8 gatunków: Kordaites daviesensis, Kordaites hislopi, Kordaites kinneyensis, Kordaites ludlowi, Kordaites lungatus, Kordaites minshallensis, Kordaites olneyensis oraz Kordaites principis. Zapraszam Was do obejrzenia moich innych filmów oraz wejścia na mój drugi kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku.